Ponownie. Dzisiaj znowu trafił do mnie Marantz P M czterdzieści S E. Wzmacniacz w ogóle się nie włącza, także sprawdziłem na szybko. Tranzystory mocy nie mają zwarcia, natomiast główny bezpiecznik był przepalony. Także podłączyłem już żarówkę i zobaczymy, jak to wygląda. O, także tak dziwnie, bo niby się załączyło normalnie, przygasła, zaświeciła się, przygasła, a później zaczęła pulsować. Nie chcę go dalej męczyć. Zobaczymy tutaj na płytce pod spodem, co się dzieje. A więc sprawdziliśmy tutaj pod spodem i co nam się od razu tutaj rzuca w oczy, to tranzystory od prądu spoczynkowego. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale one są prawie <clears throat> całkowicie. Ten, ten jeszcze nie jest tak źle akurat, ale ten drugi <clears throat> jest praktycznie tak, jakby był w ogóle odlutowany. Spróbuję go tutaj dopaść. O, proszę bardzo. Można go, ja go wykręciłem od radiatora, odkręciłem, ale tutaj można go prawie że wyjąć. Także e, wylutujemy te tranzystory i sprawdzimy, czy są sprawne. Tu już mamy pierwszy tranzystor sprawny, a tu mamy drugi tranzystor, na szczęście też sprawny. Także wlutuję go i taki szybki test zrobimy przez żarówkę. A więc tranzystory mamy wlutowane. Robimy test. Uwaga. Proszę bardzo. Wszystko zadziałało tak powinno. Żaróweczka nam błysła, zgasła. Przekaźnik głośnikowy zaskoczył. Zaraz ja sprawdzę, czy nie mamy D C na wyjściu i tak na szybko podłączymy głośniki. Na wyjściu nie mamy żadnego napięcia stałego, znaczy tam miliwolty tylko, prądy spoczynkowe, tak mniej więcej sprawdziłem. Nie ustawiam na razie, bo jeśli ten wzmacniacz będzie działał, to będzie rozebrany do pełnego serwisu, czyszczenia i dopiero na koniec będziemy ustawiali. Także zobaczymy.
Także, jak widzimy, wszystko nam działa tak jak powinno. Jedna z takich bardzo prostych napraw. Aż jestem wręcz zawiedziony, zawsze, zawsze było dużo więcej z tymi wzmacniaczami. Widocznie komuś się przepalił bezpiecznik i już go nie ruszał, na całe szczęście. Bardzo ładnie. Jeden kanał, drugi kanał, potencjometry nie trzeszczą. Że nie będziemy ich ruszać, tylko przetestujemy, czy równo działają. Nawet przełączniki na ładnie działają. Także na razie to wszystko i bierzemy się za serwis.